Cześć, pozdrawiam Was dzisiaj moherowo. Witajcie w nowym vlogu. Z bólem serca żegnam się dziś z tymi butami. W ogóle dostałam je już używane, to jest pęknięta podeszwa. I to, że jest pęknięta podeszwa, że są takie lekkie otarcia, to by nie był problem. Ale zaczęło mi być w nich po prostu niewygodnie. Że na skutek zmiany po prostu zachodzącej w kształcie stopy zaczęło mi coś uciskać, nie mam pojęcia, ostatnio jak je nosiłam. To mnie strasznie potem spuchły, znaczy trochę mi spuchły i bolały i w ogóle. Nie wiem, czy to kwestia tych butów, ale tak podejrzewam. Może po prostu nie pasuje ich kształt do, do mojego kształtu. Jako że są już trochę znoszone i że jestem nastawiona tak, żeby się pozbywać rzeczy w tym momencie, to idę je wynieść, zostawię je pod śmietnikiem. Może ktoś jeszcze je użyje, może pojadą. Zobaczymy. Przypomniało mi się, że mam takie zajebiste buty na koturnie. I myślę sobie, wyczyszczę je, włożę nowe wkładkę. Wyjmuję sznurówki, żeby zobaczyć, co tu się dzieje. Wyjmuję wkładkę, a tu taki metalowy pręt mi odpadł. W tym bucie, w tym bucie jest taka szyna, a tu mi odpadła, jak wyjmowałam wkładkę. I tu się to wszystko pruje. I chyba jednak będę musiała iść do szewca, a nie bawić się z tym sama. Ale oczywiście zanim pójdę do szewca, o ile pójdę, to najpierw spróbuję sama to zreperować i pewnie wyjdzie z tego coś strasznego i będę żałować i popsuję buty. Ale muszę to zrobić. Cześć, pozdrawiam Was dzisiaj moherowo. Wstałam ledwo co. Miałam iść na uczelnię na jedenastą, dwunastą, no tak co chciałam. Chciałam bardzo. Jest dwunasta czterdzieści i właśnie się biorę za picie kawy. Właśnie se zalałam. Muszę tylko dać ten miodek. Gdzie jest miód? I ten. No i powiem Wam, poszłam spać o szóstej. Ogólnie tak o piątej ogarnęłam, że muszę już iść spać. To jest niesamowite, jak szybko ja się przestawiłam na taki nocny tryb życia, nie? I w ogóle no to jest tak cudownie, bo w ogóle nie ma hałasu, jest taka cisza, spokój. Jest super. Ja się przestawiłam za tryb życia praktycznie na momencie, ledwo wróciłam z roboty. Tutaj to już praktycznie funkcjonowałam, przespałam jeden dzień i potem już funkcjonowałam w nocy. W ogóle jechałam tu w nocy, więc jakby przestawienie się dla mnie było automatyczne. Ja jak mam jakieś przestawienia, to nigdy w stronę na poranne wstawanie. Poranne wstawanie zawsze jest dla mnie problemem, a funkcjonowanie w nocy to jest moment, nie? Złożyłam berecik moherowy. Mam trochę przytłuszczoną grzywkę i już tak się nie układa. A jak jest pod beretem, to tak nie widać, bo sam kołtun straszny z tyłu.
Beret ze śmietnika. Zrobiłam wczoraj z koleżanką takie pierożki. To są takie na proszku do pieczenia pieczone i takie drożdżowe. Także ja śniadanko, nie muszę się martwić. I pożyczyłam od innej koleżanki buty, bo powiedziała mi, że na wesele będę mogła sobie pożyczyć jakieś buty. I stwierdziłam, że pożyczę dzisiaj na, do uczelni, bo muszę zobaczyć, jak mi się nogi sprawują. Niekoniecznie w tych, ale zobaczyć, jak się nogi, nogi sprawują w tego typu butach lekko za dużych. Zobaczcie, jakie są zajebiste. Mi się tak mega podobają. Jakbym miała hajs, to bym sobie kupiła takie, nie? Ale przynajmniej jeden dzień poczuję się w nich. Mam nadzieję, że nic się z nimi nie stanie, że ich nie zniszczę, nie poplamię, bo ja mam do tego predyspozycję. Byłabym bardzo zła na siebie, gdyby coś takiego się wydarzyło. Czyli na wesele takich nie pójdę, ale mega mi się podoba. Żyłam wczoraj sukienkę, którą planuję, planowałam ubrać i się okazało, że wyglądam okropnie. Wiecie, w sensie mm, nie jest jeszcze dla mnie za ciasna, ale bardzo mi tak podkreśla brzuch to, te, te fałski, może później wam pokażę, czy taki jest. Mam taki, bo ogólnie mam teraz taki bardzo okrągły brzuch. Mam tłuszczyk. I myślałam, że się go pozbędę już parę miesięcy, przez te parę miesięcy, ale się nie udało. Życie, życie, życie. No i ta sukienka, wiecie, czuję się taka pulchna w tej sukience, ona ma takie krótkie te rękawki i widzę te moje mm, szerokość ramion, w sensie tych tutaj, te, te takie wałki i tutaj to jest tak, wyglądam trochę jak ciężarna i nie, nie chcę tak iść. Muszę wziąć portfel i muszę skoczyć do Szmateksu, może dzisiaj, może się uda, jak nie to yy, w przyszłym tygodniu znaleźć sobie coś lepszego. Dobra, lecę, bo się spóźni tak... I tak się spóźnię, ale już bardziej nie mogę zdążyć, póki babka jest na uczelni. Do potem. W ogóle patrzcie na to. Ech. Biorę sobie torbę, żeby wziąć, a tu cała torba kasztanów. Kocham kasztany. Naprawdę nie kocham kasztanów. Zbieram je dlatego, żeby dzieci nie mogły zabrać, żeby ci rodzice, którzy się dowiadują od dzieci po czasie, że mamo, jak dziecko mówi o północy, czy dwudziestej drugiej, mamo, potrzebuję kasztany na jutro do szkoły, żeby jak oni wybiegną sobie wtedy w nocy to szybko zbierać tych kasztanów, to żeby tam nie było ich. Ja po prostu nie lubię ludzi i robię im na złość. I tak sobie właśnie wymyśliłam, ostatnio wracałam w nocy i myślę sobie, nie no, muszę zebrać, bo jeszcze zaraz ktoś weźmie i przybiegnie, bo się przypomni, że potrzebuje do szkoły. Nie może tak być.
Co se gówniarz myśli? Co se ci rodzice myślą? Że dziecko ma poczucie czasu? Że ono ogarnia, że jutro to jest za parę godzin. Nie wiem, że ogarnia, nie znam się na dzieci, nie znam się na ludziach. Wyjebane w to wszystko. Ale ze mnie moher. Cool moher. Przeżyłam. Jejku, odzwyczaiłam się tak od chodzenia, że masakra. Teraz po prostu od kilku dni chodzę tak jakoś więcej pieszo i jest, no jest w sumie coraz lżej, ale to jest straszne, bo kiedyś to się łaziło i łaziło i wiecie, jak mieszkało się w akademiku, to już w ogóle tam kilometr do uczelni, niedużo, ale codziennie się robiło to trasę, jeszcze się zawsze gdzieś tam szło połazić i często się szło z masą rzeczy po prostu i była taka kondycja, jeszcze się jeździło rowerem. Obtarłam sobie trochę nogę. No nie wiem, niby się te buty wydawały takie idealne, jest trochę za duże. Nie wiem, czy mi nogi napuchły, ale nie wyglądają na napuchnięte. Ale tak widać, że były półciskane miejscami. Nie wiem, czy jednak to nie ten kształt buta do kształtu mojej nogi. Masakra. I słuchajcie, yy, poszłam na uczelnię. A spodnie rozpięte oczywiście, tak, bo to ciasno brzuch, wiecie. To sobie zjadłam u koleżanki. Poszłam na uczelnię. Yy, pogadałam z babką, już bałam się, że trochę za późno, na szczęście okazało się, że wieszają jeszcze tam wystawę i że nawet ja miałam na nią chwilę poczekać i że jeszcze ktoś tam do niej był, więc fajnie, nie było przypału. Yy, coś tam pogadałam. Tu kupiłam sobie przed chwilą ciastko w piekarni. Chciałam sobie kupić ciasto, tak mi naszło na ciasto i patrzę, cztery złote za sto gram. I ja się chciałam wziąć te sto gram za cztery złote, a się okazało, że nie mogę wziąć stu gram, że muszę wziąć od razu tam y, ileś. Cały taki kawałek z pół kilo. Kolej sędzich jakieś uczulenie mam. Jakieś takie dziwne mikrokrostki mam na plecach. O.
Yy, I że... I sobie wzięłam takiego batonika za cztery złote. Coś sobie na, napchałam nawet. Bo zrobiłam sobie dzisiaj picie w słoiku po Włocławku. Imbir. Przeszło takim ketchupem, bo to jest w słoiku ketchupie. A już trochę przyszło imbirem, ale musiałam umyć ten słoik jeszcze z raz albo dwa. Albo i więcej. No i tam pogadałam z babką i potem poszłam sobie do koleżanki na kawkę, na tosta i poszłyśmy powiedzieć po szmateksach, bo stwierdziłam, skoro źle wygląda w tamtej sukience, którą mierzyłam, gdzie się robi taka bombka, no to może sobie ogarnę jakąś inną. I słuchajcie, się okazało, że są sukienki po cztery złote, akurat dzisiaj piątek idealnie. Wzięłam sobie jedną taką prostą, nie mierzyłam jej, ale taka zwykła prosta. Jakbym miała jakąś biżuterię, dodatki, to myślę, że spoko. Powinno być okej, chociaż jej nie mierzyłam, ale zobaczę. Ale stwierdziłam, że jak za cztery złote, to jak nie dla mnie, to mojej mamie dam. Dla nią powinno być dobre tak na oko. Yy, a jej pasuje niebieski. Jeszcze sobie wzięłam yy, jedną taką ciemno-niebieską. Ona w ogóle była za szesnaście złotych wcześniej, a dzisiaj były już po cztery. Też taka prosta. Czyli zrobić potem mierzenie, ale to jak ogarnę pokój i ogarnę siebie. Na razie muszę iść zaraz kuchnię ogarnąć. I przedpokój, zanim współlokatorka wróci, bo ma wracać dzisiaj niedługo. Ale muszę chyba się pierw umyć, bo się trochę spociłam tym łożeniem. I słuchajcie, taka sukienka była wcześniej za osiemnaście, ale dzisiaj była po cztery. Podkreślę też z dziesięć razy, że to było po cztery złote, bo cięż, coraz ciężej zdobyć um, w takiej cenie ciuchy. Ona jest dość ładna, to są, są plecy chyba. Albo i nie, ona chyba z dwóch stron jest taka sama, no bo tu ma tak, patrzę, że ma taki szew, myślę, że to jest taki nacycka. Ale chyba z dwóch stron taka sama. Nie, to jest trochę krótsze. Jest ładna. I ładnie mi brzuch się w niej układa, ale się okazało, że jest za ciasna i że się nie dopi- że dotąd się dopinam. I zwykle mam problem w tej części. Się dopinam, ale na cyckach mi się nie dopina. Nie wiem, na, jak to było projektowane, ale yy, uznałam, że skoro kosztuje tak niewiele, to ją wezmę i spróbuję się przejść w poniedziałek do krawcowej. I żeby mi ta krawcowa albo wszyła tu jakieś wsta- rozpruła i wszyła jakieś wstawki w tym samym kolorze, albo żeby mi wszyła jakieś paski, gumki, cokolwiek. Coś tam, żeby zakombinowała, chociaż to jest zamek i nie wiem czy to, ale no chociaż z jednej strony, no nie wiem, mam nadzieję, że coś wykombinuję, że nie zapłacę jakoś dużo, bo to jest taka tamten i myślę, że to jest fajna i jest taka długa. Jest długa i jest fioletowa, będzie mi się pasowało z włosami i w ogóle spoko mi fiolet chyba.
I jeszcze za dwa złote w innym szmateksie kupiłam kalesraki męskie. Jeszcze nie wiem, czy będą dla mnie, czy oddam. Ale wiecie co, są nowe, nienoszone, w sensie są ze szmateksu, ale nie mają śladów użytkowania, nie ma tutaj żadnych zarzuceń, ani jakichś dziwnych śladów. Nie wyglądają na jakieś znoszone. Jeszcze je tam wypiorę w jakiejś dużej temperaturze dla pewności. Nie wiem, może by... Nie, no chyba były noszone. No ale sobie przymierzę je. Tutaj trochę cisnęło, a może i nie. Kalesony, jeszcze to jest chyba bawełna, jakiś taki miły materiał, taka pielucha, wiecie. Yy, mają tą korzyść właśnie, że są z takiego fajnego materiału i nie wrzynają się w dupę, nie wrzynają się w nigdzie, tu, bo dół jest taki fajny, że nie ma takiego żadnego klinu, paska, jak często są w tych rajstuzach, że nie drapią tak, no bo są takie lekkie, no tylko normalne, że takich spodni nie założę na kalesony, ale jakieś takie lżejsze, szersze, bez problemu i jest ciepło i komfortowo, fajnie, bo kiedyś sobie pożyczyłam i założyłam i jestem fanem kalesonów od tamtej pory. Mam nadzieję, że te będą dobre. Ej, całkiem w sumie spoko to miejsce do nagrywania może być, tak patrzę teraz, zagospodaruję sobie tą ścianę jakoś. Może to sobie zagospodaruję, bo w to się daje wbijać gwoździe i pozawieszam sobie raz, to w ogóle wisi jakoś tam z kosem. A ten... A to przede mną zostawię sobie pustą, żeby mieć taką przestrzeń. Potrzebuję patrzeć na jakąś czystą przestrzeń. A tu na dole będą rzeczy na regale. Na podłodze będzie bywało różnie, a tak, żeby mieć chociaż ten oddech na tej ścianie, jak będę na nią patrzeć, myślę, że to jest dobre rozwiązanie. I znowu się mózg mi zaciął, spać mi się zachciało. W ogóle pobrałam sobie grę na telefon, bo mi się przypomniało, że kiedyś próbowałam grać w Guitar... Guitar... Guitar? Hero? Coś tam? I do takiej, wiecie, gitarce takie, co się podłącza i mi szło beznadziejnie, mimo że wtedy grałam na gitarze. Jakoś tam. I że kiedyś próbowałam grać w jakieś tego typu gry i w ogóle nie wiedziałam, o co chodzi i jakoś mi to szło tak bardzo beznadziejnie. I chyba mi się po prostu o tym przypomniało, bo widziałam jakiś taki filmik, y, y, mi wyskoczył, jak ktoś tak super gra w jakąś tego typu grę, że wiecie, że lecą takie kafelki i się naciska, jak tam leci muzyka i tam chyba nie było akurat z gitarą, tylko z jakimś innym instrumentem. I babka tak po prostu palcami, tam rękami na tablecie i, i zrobiła to wow i tak szybko i w ogóle. I ja stwierdziłam, że ja muszę też spróbować. I sobie pobrałam Guitar Band, Band, jakąś taką grę yy, tego typu. To akurat jest z gitarą. Na początku szło mi okropnie, nie? Okropnie. Miałam tam z, nie, z trzydzieści procent tych trafionych yy, Z, z tych, tych punkcików i nie nadążałam i w ogóle i zaczęłam w to grać i w sumie zrobiłam progres w jeden dzień. Tak gram sobie w międzyczasie. Ja się gram przed snem i, mnie, i bardzo się wtedy angażuję w tą grę, bo po prostu patrzę i słucham i, i staram się klikać i wszystko ignoruję dookoła. I <laughs> dobrze się bawię, bo po prostu się koncentruję na czymś. I, i jest fajnie. I właśnie muszę się teraz pilnować, żeby nie grać. Ostatnio jak szłam do właśnie znajomej, to gram idąc. Oczywiście uważałam wkoło siebie i się zatrzymałam po prostu chwilami, tak czas, tam chwilę po prostu sobie pograłam. I nie przechodziłam przez pasy, nie robiłam takich głupot, nie, tylko szłam bardzo wolno i się zatrzymywałam i żeby ten po prostu zestrzelić. Strasznie to jest uzależniające, ale fajnie i się i teraz właśnie sobie strzeliłam raz, dwa i miałam dziewięćdziesiąt pięć procent, ja taki wow! Wreszcie, wreszcie się udało. Ale gram w ogóle kciukami dwoma i mi idzie najlepiej, a chciałam się nauczyć tak, żeby klikać palcami. Yy, normalnie, tak jakbym, nie wiem, w sumie strony i tak się tak nie trzyma, no ale chciałam tak, żeby po prostu mieć więcej, żeby chcę cztery palce, żeby jak są, żeby robić takie szybsze ruchy po prostu, jak muszę kliknąć tych rzeczy parę naraz, ale bardzo mnie spowalnia, bo, bo nie wiem, odzwyczaiły mi się te palce od takich rzeczy i, i kciukami jest o wiele szybciej, bo kciukami cały czas piszę na telefonie i chyba jak już osiągnę, chciałabym, jak już osiągnę jakiś tam poziom, to nauczyć się od nowa, od tych, zacząć te wcześniejsze poziomy i właśnie wykorzystywać cztery palce. Ale mi wtedy tak nie idzie i mnie to tak <laughs> zniechęca. I mam ochotę znów zacząć grać na gitarze. Ale kiedy, jak i gdzie ją postawić w ogóle? Uwaga, uwaga, sypiarz właśnie ogarnął kuchnię. Na górę raczej pozmywana, tutaj trochę, tu tam coś zostało się od macza, ale się zmyje. Patelnia zmyta to nie zmyte. Kuchenkę nawet umyłam. Jedzonko zostawiłam, że można było brać na wierzchu. Podłogę nawet przemyłam środkiem dezynfekującym. Wiadomo, że jakieś tam plamy pojedyncze będą zawsze. Ale ten stół nawet przytarłam. Bo i nawet to jak jest posprzątane, to wygląda jak jest, przynajmniej jak ja sprzątam. Wytarłam y, ziemię z parapetu. Z siebie zadowolona, wiecie, to jest dziwne. Jestem z siebie faktycznie zadowolona. Zwykle y, jak sprzątam, to mnie to bardzo, bardzo przytłacza, że y, przytłacza mnie to, że sprzątam i sprzątam i że to nie trwa godziny, nie trwa pięciu godzin, tylko to trwa kilka dni. A teraz po prostu się cieszę z każdego etapu. Cieszę się z tego, że wyniosłam szafkę, cieszę się z każdego pojemnika, który przesegregowałam. Niesamowite naczynia.
Naczynia ogarnięte, dobra, kuchenka, kuchenka ogarnięta, dobra, podłoga odkurzamy, dobra, podłoga odkurzona, dobra, parapet, parapet, coś tam, coś tam. I miałam takie, że to wszystko traktowałam jako kolejny etap, a nie Boże, jeszcze parapet, Boże, jeszcze garnek, Boże, coś tam, bo zwykle tak mam. Tylko mam takie, że o nie, zmyłam, jeszcze szklanka została, o nie, jeszcze muszę zamieść, o nie, jeszcze muszę odkurzyć, o nie, jeszcze muszę przetrzyć. A teraz faktycznie tak powolutku, powolutku, stopniowo, stopniowo, pewnie wkurzę się już niedługo, bo jeszcze mam w pokoju masę, masę, masę roboty. Skałam wszystko takim środkiem dezynfekującym. Eee, ze świetnika, to jest taki do dezynfekcji rąk, ale ma taki cytrynowy zapach i daje taką, to, że taką, taki zapach, taki wiecie, cytrynowy, taki jak środki czystości właśnie, ale nie taki jak ten. I teraz jeszcze zakazam e, kuchnię. Śmieci są chyba wyniesione, chociaż możliwe, że jeszcze worek jeden. I okazę tutaj trochę i chyba zgaszę to jako kadzidełko na potem, bo mam jedno, ale jest mega mocne. Chociaż tak mi znowu worek przestał działać coś. I mam nadzieję, że będzie tu przyjemnie, jak się będzie tu wchodziło. Tyle o ile. Stworzyłam napój. Imbir, mięta, trochę ciepłej wody, trochę zimnej, końcówki miodu, yy, żeńszeń. Spoko. I robię se grzanki. W sensie takie zapiekaneczki z bułki, bułka, ser, yy, bazylia i tam jeszcze jest papryka zielona pod spodem. Się troszkę spiecze. Jest pomidor suszony. Ale z kawką już lepiej. O, taka idealnie rozgrzewająca i taka mrowiąca. Ej, a wy lubicie ketchup? <laughs> Wy lubicie ketchup? Wy lubicie ketchup taki tani ketchup, słodki ketchup, taki rozwodniony, czy taki gęsty? Taki w słoiczkach z różnych firm, jak Deblaj, Włocławek, jakieś tam biedronkowe, inne. Mm, czy bardziej takie z plastikowego opakowania? Czy łagodne, czy pikantne? Z przyprawami, czy zwykłe? Czy jecie ketchup do wszystkiego, czy tylko do wybranych rzeczy? Dajcie mi znać. Kawa zaczęła <laughs> działać, jest północ.
Dzwoniła przed chwilą do mnie szefowa Beka, znaczy no nie Beka, no ogólnie spoko, po prostu chciała, żebym jej wytłumaczyła przez telefon, jaki pobrać film do montowania i film, jaki program do montowania pobrać i jak, jak używać, i musiałam jej tłumaczyć przez telefon, że kliknij to i tamto i opisywać te przyciski, bo oczywiście obie nie znam angielskiego, więc było śmiesznie. Bo ja nie widziałam, co ona klika, ona nie widziała, <laughs> co, co to, a tak jej pokazała palcem, tak było obok tego przycisku masz taki przycisk i tam jest coś tam, coś tam. I w ogóle, i gadało się czterdzieści minut i było śmiesznie. Yy, w sensie, no, było spoko, w sensie mnie to bawi po prostu teraz. I w ogóle, ja yy, jeszcze się tak z godzinę temu zastanawiałam, spać mi się chciało i myślę sobie, iść spać, iść spać i wstać, jak się wyśpię i walić ten syf tu wszechobecny, nie sprzątać, czy może wziąć się, zmobilizować, posprzątać, zarwać noc, nie spać w ogóle, wypić jeszcze jakąś kawę, kupić rano energetyka i lecieć rano na pociąg i zdążyć na ten pociąg, bo jak będę spać, to na pewno nie zdążę na pociąg, nie wstanę o siódmej czy ósmej czy, czy ten coś, nie? I wiecie co, nie chce mi, jakoś tak dopadła mi energia, mam ochotę albo się uchlać, mam ochotę strasznie zapalić papierosa, strasznie mam ochotę zjeść coś słodkiego, mam ochotę wyjść do kogoś pogadać, mam ochotę coś porobić, nie wiem, piątek noc, nie? Oczywiście jak wszystko zamknięte, to mi się chce wyjść i nie mam do kogo wyjść i nie mogę sobie na to pozwolić yy, zbytnio. No, mogłabym iść teraz sama do miasta, ale nie mam kasy. Nie mogę wydać kasy, którą mam i tak już naruszyłam hajs na mieszkanie, zapłacę mieszkanie, jak pojedę do roboty za jakiś czas i będę po prostu się modlić, żeby dostać hajs yy, na czas jak najszybciej i w ogóle nie. Wiecie, yy, żeby nie było potem, że będę zalegała z czynszem jakoś za długo. No ale tak wyszło i tak jeszcze będę musiała wydać na krawcową i w ogóle jakieś tam rzeczy. I mam ochotę po prostu wyjść i ochotę, nie wiem, chyba zaraz pójdę spać. Czuję, że zaczyna zaczyna jednak spadać mi ciśnienie. Nałożyłam se mm, jakieś coś do stylizacji loków i tydzień tak gniotłam, gniotłam, gniotłam i w ogóle i są gorsze niż jak ich nie gniotę. Lepiej było, jakbym zrobiła warkocza na mokro. No ale cóż, kto by to przewidział? Uuu, ale piękny dym.